Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi. Mam dzisiaj dla Was kolejną bombę, zwłaszcza dla tych, którzy, e, którzy lubią sobie troszkę pokombinować, e, potestować różne glitche i, i po prostu jest, jest na to teraz rada, ponieważ kto sobie wyciągnął te trzy pojazdy z, z klubu nocnego, właśnie Speedo, Mule czy tego Pandera, to po prostu nie może go wstawić z powrotem, tak? Oczywiście w zależności w jakich glitchach to zrobiliście, bo zazwyczaj jeżeli wyciągacie taki pojazd, to na jego miejsce wchodzi inny. Ale jeżeli robiliście na tych nowych, dostępnych glitchach teraz, co można właśnie wyciągać specjalne pojazdy, to niestety tych pojazdów nie możecie wstawić z powrotem, ponieważ za ich miejsce nic nie trafia i robi się tak zwana martwa dziura, czyli taki, taki jakby to powiedzieć, taki po prostu pusty slot, tak? Taki zepsuty slot. I ja Wam pokażę, jak przywrócić te pojazdy, ponieważ wiele osób ma z tym problem i, i właśnie jest na to ratunek, ale jest właśnie, zawsze jest ale. Musicie ten pojazd, który został wyciągnięty z tego garażu B jeden, mieć gdzie indziej, czyli musicie go mieć zachowanego. Jeżeli pozbyliście się go, myśląc, że jeżeli go usuniecie, to wam wróci, to był błąd, ponieważ nie ma opcji, jeżeli nie ma tego pojazdu, jeżeli go nie posiadacie, to po prostu się go nie da przywrócić, nie da się go kupić. A tym bardziej ze Speedo jest jeszcze większy problem, ponieważ jego w ogóle nie można kupić. Więc jeżeli go posiadacie w garażu, to jak najbardziej jest teraz możliwość go przywrócić. I Opsi wam właśnie pokażę jak. Gdyby był jakiś pojazd zamiast niego w tym B jeden, to wystarczyłoby teraz wejść obojętnie gdzie, na jakim poziomie go macie, tylko musi być on w klubie oczywiście nocnym, obojętnie w którym garażu, i po prostu dajecie D-pad w prawo, bo on ma możliwość wejścia do mechanika obojętnie w którym garażu. Dajecie D-pad w prawo i kupujecie cokolwiek. I wtedy powinno wam się skopiować w B jeden, ale pod warunkiem, że jest tam jakiś pojazd zamiast niego, czyli na przykład Fadzio czy coś, co robiliście kiedyś. Ale jeżeli macie tam pustkę, czyli ten, czyli ten zepsuty slot, a to musicie po prostu zrobić to inaczej. Ja wam teraz pokażę, że ja mam właśnie zepsuty slot, że dokonałem tam kupna koloru, zmieniłem kolor, zwróćcie uwagę, że jest czerwony.
Czyli kupiłem kolor i on się zapisał jako czerwony, tak? Jest zapisany jako czerwony, ale jak widzicie w B jeden nie ma tego pojazdu, ponieważ jest on zepsuty. Nie mam tutaj żadnego pojazdu zamiast niego, dlatego on się tutaj nie pojawia. On się gdzieś tam mógł skopiować w inne garaże. I teraz pokażę Wam, jak przywrócić ten pojazd tutaj, żeby mógł znowu trafić na swoje miejsce i zlikwidować Wam ten martwy punkt w garażu. Czyli po prostu wychodzimy na zewnątrz, udajemy się obojętnie jakim pojazdem z ulicy. Musimy ten pojazd po prostu mieć taki, który wjeżdża do garażu, czyli jakiejś ulicy, prosty pojazd i jedziemy nim do waszego Eclipse Tower. Myślę, że nie musi być to Eclipse Tower, ale lepiej zrobić to w, po prostu w pierwszym garażu, jaki macie na liście do mechanika. Czyli jak dzwonicie do mechanika, to pierwszy garaż, który macie w, kupiony, to jedźcie tym pojazdem właśnie tam. Zazwyczaj przy takich glitchach powinien być on ustawiony w pierwszej pozycji, także ten pojazd. I musicie mieć oczywiście puste miejsce w tym pojeździe, bo jeżeli będziecie mieć pełny, wjedziecie pojazdem z ulicy, no to usuniecie pojazd, którego podmienicie. Tak robi się właśnie, jak chcecie usunąć pojazd w garażu. No, czyli musicie mieć jedno wolne miejsce. W moim przypadku jest Eclipse Tower na pierwszej pozycji, więc ustawiam na pierwszą pozycję w pierwszym garażu właśnie ten pojazd z ulicy. Teraz po prostu nim wyjeżdżam, czyli tylko nim wjeżdżam, wyjeżdżam i kieruję się z powrotem do naszego klubu nocnego. Czyli jedziemy pod klub nocny, bez względu na to, gdzie macie kluby, gdzie macie garaże. Jak widzicie, to jest obojętne, nie? Tylko ważne, żeby mieć pierwszy garaż. I teraz robimy tak, że wysadzamy ten pojazd, czyli rozwalamy go, niszczymy go i udajemy się teraz do miejsca, gdzie jest nasz Pounder. W tym przypadku Speedo. Czyli wchodzimy, ja mam Speedo na, na pozycji piwnica numer dwa, więc udaję się teraz do Speedo. Jest bardzo prosty glitch, działa na wszystkich, wszystkich stacjach, myślę, że na P C też będzie działać, więc nie powinniście mieć z tym problemu. Mam nadzieję, że, że wielu z Was teraz już naprawdę będzie szczęśliwych, bo wielu ludzi ma ten problem, wielu ludzi kombinuje, ja zresztą też, także jest to, jest to super metoda, że można się pozbyć tego cholerstwa. I teraz po prostu kupujemy cokolwiek, cokolwiek kupujemy, żeby znowu ten pojazd zapisać. Zapisać. Zwróćcie uwagę, że, że ja teraz zmieniam kolor na taki zielony. I, i właśnie o to w tym chodzi, że on jest tak jakby, ten kolor już jest kupiony, Ale, ale on nie będzie zapisany i właśnie o to w tym chodzi, czyli kupujemy jakiś kolor. Na początku nie musicie kupować tak jak ja kupowałem ten czerwony kolor. Nie musicie, ja wam tylko chciałem pokazać, że on mi się nie respi w B jeden. A, a teraz po prostu bierzemy pojazd z ulicy, jedziemy do garażu, wracamy tu, wysadzamy go, wchodzimy do Speedo, czy do Emule, czy do Poundera, jakie macie w garażu i po prostu coś kupujecie. I jak wyjdziecie już od mechanika, czyli dajecie wstecz, wyjeżdżacie po prostu tym pojazdem na zewnątrz. Tylko nim wyjeżdżamy. Nic więcej nie robimy. Wyjeżdżamy tym pojazdem, wychodzimy z niego i zmieniamy strój. Zmieniamy strój i czekamy, żeby się zakręciło nam kółeczko. I tylko tyle musimy zrobić. Także jak widzicie, tak naprawdę już kończymy glitcha. To jest wszystko, co musimy zrobić. Banalnie proste, ale zobaczcie, jak potrafi, jak potrafi taki, taki prosty glitch ułatwić nam naprawdę życie. Bo wielu z Was ma na pewno w garażach, no, nie na pewno, tylko wiem o tym, że ma z Was duża część ludzi ma te, te pojazdy. Nawet jeżeli macie zmodowane, możecie je zwrócić teraz na własne miejsca. Także, także tak jak mówię, jest to super mega bomba dla tych ludzi i na pewno wielu z Was jest, będzie cieszyć się z tego powodu. I zobaczcie, ustawiamy sobie odrodzenie na klub nocny. Oczywiście lepiej to zrobić wcześniej, bo teraz mi się nie zapisało, ale jak się zapisze kółeczko, sprawdzimy sobie odrodzenie, po prostu zamykamy aplikację, czyli mamy dwie sposoby zamykania aplikacji. Albo dajemy P S A, wchodzimy na kursor, gdzie jest G T A, dajemy opcję i tam jest opcja zamknij aplikację, lub po prostu trzymamy dłużej P S A i na samej górze w górnym lewym rogu jest zamknij aplikację, czyli po prostu zamykamy aplikację, uruchamiamy na nowo, respimy się na fabule, z fabuły wracamy do gry. Jak widzicie, mi się włączyła kalibracja, oczywiście wy tego nie potrzebujecie. Nie udało mi się y, zrespić w klubie, ale spójrzcie, mam, mam swój y, outfit, który miałem, swój strój, który miałem założony, który zapisał mi się i zobaczcie. Wchodzimy do B jeden i proszę bardzo, mamy Speedo na swoim miejscu. Tak jest. I zobaczcie, jest czerwony kolor, czyli nie zapisał się nam ta zmiana zielony kolor, tylko właśnie ta poprzednia. Ona, ona w sumie nie była potrzebna, tamta, tamta zmiana, ale chodzi o to, że po prostu zapisał się nam ten stary, stary kolor, nie ten, który zmienialiśmy i właśnie o to w tym chodzi. Dzięki temu mamy to Speedo tutaj. Teraz wam pokażę jeszcze, że w B dwa nadal mam ten Speedo, Speedo, którego wyciągłem, tego oryginała. To jest tak naprawdę ta kopia, tak? A to już nie jest ważne. Ważne, że, że oryginał trafił na swoje miejsce.
Proszę bardzo. I teraz po prostu możecie usunąć ten pojazd tutaj, jak Wam już przeszkadza, pozbyć się go, bo Wasz pojazd z B jeden już wrócił na swoje własne miejsce. Możecie jeszcze w B jeden coś w nim zmienić, żeby tak sto procent go zapisać i żeby wszystko było git. No więc to jest wszystko z mojej strony. Myślę, że z wielu z Was będzie teraz zadowolona. I pamiętajcie jeszcze o jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo!